Siema widzowie, właśnie zaczynamy film pod tytułem Parkour na tym. Nie wiem, co to dokładnie jest, ale to jest służące coś do parkouru. Chłopaki mają zajebistą rozrywkę właśnie. Na serio na tym parkurujecie?
Tak.
Ale nie jest to takie trochę za małe? To jest takie trochę jakby dla małych dzieci, no nie?
Dobra, ty jesteś mały.
No okej, dobra, wy duzi. Jak tam się parkuruje na tym?
A dobrze.
Jak gówno. Za małe.
No.
No trochę małe, trzeba coś ciekawszego wymyślić.
No idź tam.
Dobra, ja tu jestem w środku, a wy jesteście jak wskazówki zegara.
Okej. Patrz.
Krążycie dookoła mnie.
To jest weekend. Patrz. Tak schodzi weekend.
Mhm.
Gdzie wszystkie szkoły.
Aha. Ja tu w tym momencie jestem słońce, a oni są planetami, które krążą wokół mnie. Gdzie wy jesteście? A, tu.
Widać, że jest słońce.
No bo taki jest wielka gwiazda.
No, słońce jest gwiazdą, gdybyś nie wiedział.
No przed chwilą to powiedziałam. Geniuszu. Astronomiku.
Dawaj szybciej.
Mikołaj Kopernik normalnie.
Dawaj szybciej, chłopie. No szybciej, kurwa.
Zaraz, może nie w tą stronę. Ale to jest mało ciekawe takie bieganie w kółko, ej.
To jest nasz trening.
Dobra, niech trenują, ja będę filmował was stąd. O. Który pierwszy skusi, który pierwszy spadnie.
Szybciej.
Ale czekajcie, możecie tak z jednego przerzucać się na drugie, to znaczy, no wiecie, o co chodzi.
Ała.
Pierwszy się wywalił.
Ej, masz chusteczki?
Liam się wyrąbał na glebie. Proszę, to, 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 to jest moja chusteczka. Trzymaj. A ty jak tam? W porządku. A słyszycie ten, ten wodospad?
Oh yeah.
No. No nie, mam ujebane spodnie, zobaczcie, jak zrobię.
To jest... Aha.
Ujebane.
Bardzo?
No, spodnie.
Trochę, nie widać.
Ej, patrzcie na to, widzowie.
Niezdatna do picia woda, nie pić tego.
To jest mokre.
Kurwa. No i chuj.
Nie przeklinać.
Dobra, sorry.
Okej.
Nie mów.
Co powiesz? Jak tam?
O, zimna. To jest zimna.
Zimna woda.
On się teraz żyga.
Ale on zżyga.
No, dokładnie tak. Zgadza się.
Stary, on się żyga ponad...
stu lat.
No.
Nie. Od siedemdziesięciu ośmiu chyba.
Jakoś tak.
Bo...
Dobra. I, idziemy dalej na drugą, drugą część rozrywki.
Czekaj, kiedy, z- kiedy centrum było zrobione?
Yy, sorry.
Kiedy centrum było zrobione? Ej, kiedy centrum było zrobione?
Rosjanie to zbudowali bardzo dawno temu jako prezent dla Polski.
A, to nagle Rosja jest przeciw... To teraz nagle Rosja jest przeciwko nam, a teraz co?
Nie Rosja, tylko rząd. A Rosjanie są narodem spoko.
Patrzcie widzowie, subskrybujcie kanał jak ja.
Oczywiście.
No właśnie. Każdy popełnia błędy, ale nie ja, bo ja subskrybuję Ramzes Cezary Official.
No właśnie.
No pewnie, że tak.
Dobra. A więc teraz będziemy grali w kibelka. Yy, chodzi o to, że po prostu jak Berek złapie osobę, to wtedy druga osoba, która właśnie jest z, tą, z tym naszym, naszym yy, kolegą, tak jakby, z drużyny, no to wtedy po prostu, jeżeli załóżmy, że Nikolas jest Berkiem, to jeżeli on mnie wtedy dotknie, to po prostu ja robię takie coś, na przykład jeżeli Ramzes będzie do mnie biegł i wtedy uderzy w łapę, to mogę dalej grać.
A jeżeli dwóch dotknę?
A jeżeli dwóch dotkniesz, no to wtedy przegrywamy.
O, no dobra.
No, a jeżeli przeżyjemy więcej niż, nie wiem, minutę, może dwie, no to wtedy wygrywamy.
No dobra, bawimy się. Z góry mówię widzowie, że ja nie dam rady ich gonić, bo jestem po tym żarciu K F C.
No ale jestem z tobą, spokojnie.
Dasz radę i damy radę. Okej. Dobra, no to
No stary, jak ja zająłem trzecie miejsce, jeżeli chodzi o bieg na sto metrów.
Czekajcie, ustawiam stoper.
tak jesteś szybki?
No.
A jeszcze przede mnie.
Stoper na dwie minuty. Poczekaj.
Super ustawiasz? Dobra.
Tak.
Nie, no na minutę.
Dobra, to na minutę.
O.
Na minutę i trzydzieści sekund. Dobra, trzy, cztery, start.
Kurwa, już mnie dotknął. Dobra.
No ale kibelka robisz!
No kibelek robisz.
Ja?
No, robisz kibelka.
Tak!
O cholera. I mam takie coś robić? Cringe.
Rękę wystaw!
Ale tego nie dam, to tak nie.
No rękę wystaw, tak!
Szczerze mówiąc, nigdy nie grałem w tą grę i dziwnie się czuję.
A to było ustawione na godzinę.
No. No nie mogę.
I co tam mogę wstać?
Nie, bo ustawiłem na godzinę.
No i co, mam tu cały czas kiblować?
Tak.
No jak tam? Jak jest?
Czekaj, tylko sobie szybko buty założę.
Trzy, cztery.
Cholera.
Dobra, poczekaj, trzeba już jest start, gdyby co.
Problem w tym, że nie mam selfie sticka i niewygodnie się filmuje. Ty, dobra, ja wstaję.
Czekaj, trzy, cztery, start.
No i znowu.
Nie można.
O jest! Ale co? Dobra, wygrałem.
Wygrał? Dobra.
Liczę milion.
No, no, no to, no to tego kogo pierwszego...
A to się nie dało, za ślisko.
No to teraz ty
Ślisko, nie
Nie dało się.
nas zatykać.
za fajnie. Dawaj już.
No to dawaj.
No ale nie, poczekaj, bo ja muszę ustawić. Dobra, trzy, cztery, start.
Teraz jestem z Nikolasem.
Nie, poczekajcie, zapomniałem, ja nie mogę biegać bez kitu. Bo ja miałem ostatnio naciągnięte, miałem naciągnięte ścięgno podczas gry w piłkę, naprawdę, nie
No to my będziemy chodzić szybko. No to chodź szybko.
No to chodzimy
mogę.
Chodź szybko.
szybko.
Ale... No, no... Nie, ale... Nie, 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 nie.
Ja mam jeszcze krok, ja mam jeszcze krok, ja teraz mówię.
Serio, serio nie mogę. Nie. To odpada.
Musisz więcej ćwiczyć.
Ale nie, nie, ja bo musi mi się za, zagoić, a nie ćwiczyć. Jak się ma kontuzję, to nie można ćwiczyć. Trzeba czekać, aż się po prostu zagoi.
Znowu za pięć godzinę zaraz!
Nie, serio, jak ma się kontuzję, nie można ćwiczyć, tylko czekać, aż się zagoi.
No to bawimy się chowanego, no i tyle.
Dobra, pozostaje chowany. Miejsc jest całkiem dużo tu wszędzie.
Dobra, ja tam idę na samą górę normalnie.
O, super.
Jestem jak wiewiórka, więc się wdrapię tam.
Dobra, ale na serię mamy tu całkiem sporo takich zakamarków. U.
Ja może tam się schowam.
Dobra, ale załóżmy, że jak kogoś znajdziesz, to musisz go dotknąć.
No.
No dobra, ale niech ten, ten szybko nie ucieka, bo nie dogonię w tym momencie.
No dobra. Dobra, to licz dwie minuty i się tam odwróć.
A w którym miejscu liczymy? Może, może, może tu, przodem, przodem do centrum i będę tyłem do was.
No tam. Tak. Dobra, no to startem.
Do, do ilu mam liczyć?
Do dwóch minut.
Nie no, z minutę.
Nie, do dwóch minut.
Z minutę, z minutę.
Dobra, do dwudziestu wystarczy? trzydzieści, dobra, do trzydziestu.
Nie no, z minutę. Dobra, pięćdziesiąt sekund.
pięćdziesiąt sekund, to ok. I was szukam. Ale poczekajcie, nie wolno się chować, wychodzić poza napis Warszawa.
Dobra.
Ok. Cały ten teren i poza teatr dramatyczny, dobra?
Dobra.
Yy, najdalej do tych, tych filarów od teatru.
Kumam.
Ok, dobra, idę.
Dobra.
A, teraz będę liczył. Teraz będę liczył i zobaczymy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oczywiście nie patrzę, ale wy widzowie widzicie, gdzie oni są. Więc y, możecie mi podpowiadać. No nie, nie podpowiecie mi, bo przecież nie jest to live. Ale całkiem serio. Miałem ostatnio kontuzję podczas gry w piłkę, naciągnąłem sobie ścięgno i teraz jak chodzę, to troszkę czuć, ale kiedy biegam, to jest tragedia. Absolutnie nie. Muszę czekać, nie wiem ile tygodni, żeby to się zagoiło. Bywa tak. No nie wiem, czy widzicie ich. Ja w tym momencie nie, bo, bo jestem zwrócony do Galerii Centrum. Ale pewnie wy wiecie, gdzie oni są. Dobra, muszę ich zacząć szukać, bo to nie ma co.
Nie wiem, gdzie poszli, na lewo czy prawo. Chyba słyszałem, jak któryś z nich biegł, więc być może są gdzieś tu. Mam pomysł, że wejdę tu na górę i sprawdzę, czy stąd ich widać. A, a, tu nie ma. Nie ma. Teraz muszę sprawdzić, czy oni gdzieś tu przypadkiem nie są. Też nie ma. Nie ma. Mogą być tu. Cholera, nie ma ich tu. Zobaczę dalej. Tu też ich nie ma. Hmm. Nie wiem, czy ich znajdę, bo przyznaję, że nie jestem zbyt spostrzegawczy. Teraz idziemy na dół. Na dole. Oni mogą być gdzieś tu. Też nie. Gdzie oni są? Cholera. Też nie ma. Tam mogą być. Chyba ich zauważyłem. Tam siedzą, tak. Za windą. Są! Mam was. Mam was. O, o, o. Podejrzewam, że... Jest! <laughs> Jest, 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 jest. <laughs> Dobra, mam was. Ale nie, już was znalazłem.
Siema.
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 Siema, siema. No dobra, nie będę was ganiał. W każdym razie tu was znalazłem. Niko pobiegł tam gdzieś.
No nie dotknąłeś, przegrałeś.
No i masz. No nie będę biegał, nie jestem tak szybki jak oni. Są, są. Dobra, jesteście.
Parkour! Parkour?
Dobra, znalazłem was i wystarczy.
Ale nieźle ci uciekłem, co nie?
Co?
Nieźle ci uciekłem.
Fajnie, no do, dobra.
Gdybyście widzieli, gdzie mu uciekłem. I razem w ogóle się kimś wywaliłem, potknąłem się.
Tu?
Stary, ja upadłem na nos.
Dobra, nie będę was ganiać, no nie mam takiej szybkości jak wy. Dobra, to teraz y, y, zmiana zabawy, czyli teraz zabawa w powrót do domu, tak?
Ej, dobra, serio, już wróćmy, bo mi nos strasznie boli. Tak.
Ale dlaczego? Co ci zimno?
No upadłem na nos, na beton.
Ale nie widzę, żebyś sobie nos rozwalił.
Ale strasznie boli, ja nie mogę przez niego dychać.
Serio? Na beton?
Naprawdę. No na, nawet...
Nie, on nie dotknął go betonu, on tak się podparł rękoma.
Nie.
No nawet sam żeś widział.
Oczywiście, że tak.
Nie, ja widziałem, jak ty się podparłeś rękoma.
Dobra, no, no to w takim razie wracamy, tak?
No nie.
No. Ja naprawdę nie mogę dychać.
Jeszcze nie? Jeszcze nie?
Jeszcze nie.
Ja nie mogę dychać przez ten nos.
A ja kupisz mi myszkę.
Ściemniasz.
No naprawdę.
No serio?
A ja kupisz mi myszkę, bro.
No tak.
Nie, ty, nie mówimy teraz o zakupach, ok?
Hmm. Założyłaś?
Dobra, poczekajcie.
Co?
No nagrywam ciebie, nagrywam ciebie, więc ja...
Dobra, cześć, z tej strony Baferka.
A ja jestem Liam.
Ty jesteś Liam. No.
Nie, ja nie jestem. Ale jeszcze ty się przyznaj, jeszcze ty się.
Tak, jeszcze ja się przyznaję, jestem Ramzes i widzimy się kolejny raz. Dzisiaj zabawa średnio nam poszła. Może być, no nie? A, bywało lepiej i będzie lepiej. Do zobaczyska.